Dzisiaj postanowiłam, że przejdę się z tego miasta do miasta obok, żeby się trochę rozchodzić, bo zasiedziałam się trochę w domu. Zobaczymy, czy w maseczce się da chodzić po mieście dłużej niż do sklepu. Zapraszam Cię na przechadzkę ze mną. Muszę się najpierw ogarnąć jakoś. Stwierdziłam, że chyba nie będę się malować, bo bez sensu i tak będę mieć wszystko na maseczce. Moja skóra może trochę potrzebuje make-upu, ale trudno. Straszyć nie będę, bo i tak będę w masce. Już mi jest duszno, zobaczymy, co będzie dalej. Mam motywację, bo chłopaki zabrali auto, więc idę. Pokażę Ci, jak wygląda moje miasto w czasie pandemii. No muszę, bo się uduszę. Okej. Tutaj zazwyczaj jest bardzo dużo ludzi, a dzisiaj ich nie ma. Siedzę sobie na murku, bo muszę odpocząć, muszę napić się wody, muszę pooddychać. Ciężko mi się oddycha w masce idąc. Normalnie to bym od razu szła pod tunel i w stronę Szombierek Bytomia się kierowała. Natomiast chcę Wam pokazać jeszcze dworzec, zanim jeszcze nie pada deszcz, bo mają być burze, więc ja zmykam szybko, żeby Wam pokazać dworzec i uciekam do mojej mamy, bo taki jest mój cel. Gdzie idziesz? Pójdę z tobą, co? Ja zmienię kierunek, czyli idę w tą stronę, a tutaj macie po prostu pętlę.
I zaskoczenie, co? Biblioteka na dworcu. Zobaczymy, czy jest czynna. Wejść można? Książki. Dużo książek. Szkoda, że nie ma tutaj słoneczka dzisiaj. Bardzo często chodziłam na takie spacery długodystansowe. Niestety moje nogi odzwyczaiły się od chodzenia. W maseczce jest to kiepskie. Z tego wszystkiego swędzi mnie broda. Mam nadzieję, że uczulenia nie dostanę.
O Jezu, jakie mam dychawkę. Jakbym po górach chodziła. No, nie jest zdrowe chodzenie długo w maseczce. Współczuję wszystkim tym, co muszą nosić cały czas maseczki i muszą normalnie pracować w nich. Na razie.